I dzień dobry, dzień dobry, w poniedziałek dwudziestego drugiego stycznia. My tutaj z Agnieszką i z Patrysiem. Już jesteśmy spakowani, czekamy na taksóweczkę. I gdzie jedziemy?
Do Krakowa.
Do Polski, do Polski.
Żal odjeżdżać.
No, Patryś czeka też na taksóweczkę. Czekamy, zaraz ma przyjechać.
No i my już czekamy na autobus. Tutaj Patryś się bawi. Piotruś tam pilnuje bagaży. No i czas wracać. Chociaż się nie chce. Pogoda dzisiaj ładna. Tak, tu rower jest. Tak. Zrób papa.
No i tutaj właśnie podjechał nasz autobus. A pan kierowca wysiadł na chwileczkę, więc czekamy, ale zaraz będziemy do niego wsiadali. No i właśnie ruszyliśmy, jedziemy do Dublina, gdzie z Dublina będziemy lecieli do Krakowa.
Pa, pa.
I trzy godziny później jesteśmy w centrum Dublina, a za pół godziny będziemy na lotnisku. Teraz właśnie mijamy konsulat. Patrysiowi papa, autobusowi. <laughs> Taki kochany chłopak. A my jesteśmy tutaj na lotnisku już w Dublinie. Nasze bagaże. I za trzy godziny mamy wylot, chyba dokładnie za trzy godziny nawet. Może troszkę wcześniej, zobaczymy. No i my już po odprawach. Tutaj sobie siedzimy z Patryczkiem, tak. Patryczek pokazuje, że tam na, na ziemi ludzie siedzą, na podłodze. Patryczek sobie zjada tościka, lubi ketchup, więc te, no i fryteczki są nieodzowne. Także tak, o, tu jeszcze tost. I kawusia kokosowa. Czekamy na nasz lot, jest opóźniony prawie godzina. Tutaj jedziemy do naszej bramki numer trzynaście. Z ciekawostek nie ma chyba bardziej lekceważonego zakazu, to jest zakaz siadania. Widać, że wszędzie jest i wszędzie tutaj ludzie siedzą. Tutaj jeszcze nic, wcześniej to jeszcze zakaz siadania. Wcześniej to po prostu siedzieli tak gęsto, że tych znaków nie było widać więcej. Oczywiście wiedzieli, że nie można. Ale nie ma gdzie usiąść. Tak jest tutaj sporo ludzi. No i my już czekamy w kolejce do samolotu. Tu jest Agnieszka. Jest tu Patryczek, już się nie może doczekać.
I za chwilę opuszczamy Dublin. O, witaj w Polsce, Agnieszko, już po odprawie. Co to się stało? Przed chwilą pani ci powiedziała.
No nic, waga była i chciałam zważyć Patrysia, tam jest napisane, że to nie zabawka ba i babka mi zwróciła uwagę, że to nie zabawka. No ale przecież ja się nie bawiłam, tylko dziecko chciałam zważyć.
Jesteś w Polsce, Gunia, to nie ma tak, że tam będziesz,
Nie, że schodzę i wychodzę, raz tylko go postawiłam.
że będziesz dziecko sobie ważyć na wadze. No co ty, no.
No ale to po co ta waga jest?
No nie wiem, no po co.
Na ozdobę?
W samolocie tak samo. Chcia-, chciałem dać bagaż na górę. Pani mówi, że nie, bo, bo jest overbooking.
O, no.
No booking w ogóle, że jest full zabukowani.
Nie, że wszystko zabuko-, już jest o, pełne oblężenie.
Jedna trzecia wolnych miejsc była. Tak, jedna trzecia wolnych miejsc. Jeszcze ciekawostka, bo opóźniony samolot. My tutaj już jesteśmy na płycie. Wychodzimy. Samolot opóźniony i po angielsku przeprosili za opóźnienie, ale po polsku już nie.
No nie, no po co?
<laughs> Już nie, po co? No, dobrze, idziemy po taksówkę.
Normalnie nas traktują z kategorii.
Tak, jesteśmy obywatelami drugiej kategorii tutaj, we własnym kraju.
No ale, ale, ale nie spotkałam, wiesz, na lotnisku, jak jest waga, bo to nie jest taka, że na taśmie waga, tylko luźno stojąca, bez opłaty.
Się w głowie nie mieści. No, no, no.
To wiadomo, że się zważy. No kładziesz walizkę czy, czy małego.
Nie, no dobrze, no. Wiesz, gdzie jesteś i tak dalej.
No wiesz, nie, że on schodził i schodził, tylko raz go postawiłam, żeby sprawdzić wagę i, i jeszcze nawet nie zdążył na tą wagę wejść, a już, już ten.
Wiesz, gdzie jesteś, przynajmniej od razu się nastaw. To może też pozwoli nam jakby podjąć decyzję.
No ale szybko, jak, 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 jej, jak jej zaczęłam mówić, to szybko się schowała i już nie ten.
<laughs> No. Tak, tak, bo Gunia oczywiście odszczeknęła.
Ja mówię, przecież się nie bawię, tylko chcę dziecko zważyć.
No.
Dziecko to nie zabawa.
To jak? Zostajemy w Polsce, czy wracamy? <laughs> Jeszcze parę razy się wkurwią i, i chyba wybór będzie prosty. No. Tak nas wita ojczyzna, dobra. No i my tutaj czekamy na taksóweczkę. piętnaście minut już. Wcześniej z aplikacji miały być za chwilę, oczywiście nie było. Z postoju nie bierzemy. Raz wzięliśmy takiego jednego, no to, to nauczka na całe życie. A poczekamy, no, zaraz powinien nadjechać. No i my już jesteśmy w domku, przyjechaliśmy, Agnieszka już w piżamce.
Skoczyłam.
Proszę bardzo, Patryczek tutaj. <laughs> Domek, tak?
Domek. Inny domek, tak?
Inny domek?
Ile ty masz domków?
No.
Jeden?
Jeden.
A czemu pięć pokazujesz?
Tam, gdzie dom, gdzie serce twoje. Jeszcze choinka nam się świeci.
No do drugiego lutego my tradycyjnie.
No. Dobrze, także tak kończymy ten pierwszy dzień.
Tak. I mówimy wam pa, pa!